W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.
Czas rozpocząć dzisiejszy temat dla reportera. Na naszym zegarku jest 9:15, jest Kasia Prałatidzik, jest Leszek Wspaniały. Dzień dobry, obecność sprawdzona.
Dzień dobry, jesteśmy.
Witamy.
Na naszym, na twoim, na każdym zegarku jest chyba ta sama godzina dzisiaj już, także
Tak, teraz 9:17.
czekamy na was, drodzy słuchacze, do 9:30 pod numerem 726 114 114. We trójkę tutaj dyżurujemy i czekamy, jakie tematy nam zgłosicie po weekendzie, który za nami. Kolejny dopiero za kilka dni. Rozpoczynamy nowy tydzień, nowe wyzwania. No a czy będą telefony dzisiaj? Myślę, że słuchacze z całego Zagłębia Miedziowego dzisiaj powinni się rozdzwonić i zgłaszać nam sprawy, które no, troszkę ich zaniepokoiły, a chcieliby, abyśmy w tych sprawach zainterweniowali.
Tak, także polecamy również zaglądać na portal miedziowe.pl, tam zaległe sprawy również opisywane są. Tam zresztą też najświeższe informacje z całego naszego regionu. Portal Zagłębia Miedziowego jak najbardziej czeka na Was. No i my również czekamy na Wasze telefony. 726 114 114. Ostatnio dość sporo tematów było chyba drogowych, z tego co dobrze pamiętam.
Tak, drogowych, infrastruktura drogowo-chodnikowa i zieleń dominuje w ostatnich zgłoszeniach, jeśli chodzi o naszych słuchaczy. My te sprawy przekazujemy dalej.
To chyba co roku na wakacje jest podobnie, że i drogi, i zieleń. I zieleń, i drogi.
I koszenie, i drogi, i dziury, i nierówne chodniki, i tak dalej, i tak dalej.
726 114 114, dzwonicie, my czekamy na wasze telefony. Zanim jakikolwiek telefon się pojawi, to oczywiście pojawi się trochę muzyki, żeby rozruszać naszych słuchaczy. O, no albo nie pojawi się, bo odbieramy telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
Najpierw pojawi się słuchacz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja w takiej sprawie dzwoniłem swego czasu na temat terenu szkoły numer 12.
Mhm.
No i tam dyrekcja stwierdziła, że nic się nie dzieje, ale te imprezy są coraz większe, coraz głośniejsze, a cała elewacja z tyłu jest tak pomazana, tak pomalowana, nie wiem, czy dyrekcja tego nie widzi. Jest dosłownie spryskana sprayem. Pod to nie, ale stąd to jest tak brudno też. Wczoraj była taka jakaś impreza, nie wiem, to miałem wrażenie, że to jest mecz piłkarski. Żadnej interwencji policji, nikt nie podjeżdża, nikt nie.
Muszę pana sprostować i wejść w słowo. To nie jest tak, że tak jak pan mówi, że w szkole tego nie widzą. Widzą i to oczywiście, natomiast po godzinach pracy szkoły, no, jeśli ktoś widzi akty wandalizmu, no to trzeba dzwonić na policję. Natomiast w momencie, kiedy pracownicy są w szkole do godziny 15, to interweniują.
Ja rozumiem wszystko, tylko czy dyrekcja nie mogłaby po prostu interweniować na policji, żeby podjechali tak gdzieś godzina 19, 20, żeby sprawdzili.
Ja myślę, że takowe telefony są wykonywane. Nie sądzę, żeby nikt w szkole nie reagował na tego typu rzeczy, bo w końcu to jest
Bo tam codziennie, codziennie coś się dzieje. Tam nie ma, że to jest sporadycznie w sobotę czy w niedzielę. Tam jest od poniedziałku do niedzieli.
Mhm.
Każdy wieczór, każde popołudnie. Powyrywane ławki z tych trybun, co tam są przy boisku. Także tam jest dosłownie demolka.
Mhm.
Coraz agresywniej, coraz głośniej, coraz wulgarniej się zachowują.
To przekażemy też informację do dyrekcji, też zapytamy, czy dyrekcja właśnie, tak jak tutaj Leszek mówi, może mają już jakieś kroki nowe jeszcze, jakieś konkretniejsze w przyszłości.
no, przede wszystkim apel do tych osób, które niszczą i tam przebywają w tych
Tak.
Tam to są uczniowie ze szkoły gimnastyki, to jest taka młodzież 14-15 lat, to nie są na pewno młodzież z innych terenów miasta, to jest młodzież, która uczęszcza do tej szkoły.
godzinach, żeby...
Ale elewacja z tyłu to wygląda tragicznie, jest tak pomazana na wysokość co najmniej 1,5 metra, 2 metrów spryskana.
No tam, gdzie ręka sięgnie.
Dziękujemy za to zgłoszenie, mamy zanotowane.
No tam gdzie ręka sięgnie.
Zobaczymy, co w tej kwestii uda się nam poprawić.
Tak jest. Bardzo dziękujemy za ten telefon i czekamy na kolejne 726 114 114. Dzwonicie do nas z całego naszego regionu, czy to Głogów, czy to Lubin, czy to Polkowice, Legnica i wszystkie okoliczne miejscowości Zagłębia Miedziowego. 726 114 114. Mamy temat szkolny. No i teraz jaki będzie temat?
Kolejny telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę pana, ja już dzwoniłam wielokrotnie do państwa.
Tak.
I dzwonię z Oriona w sprawie tej skarpy, gdzie jest nieskoszona od strony galerii. Przy wieżowcach Oriona. Tam jest tak wysoka trawa, bardzo.
Mhm.
Do kogo to należy, kto powinien to skosić? To jest coś okropnego, jak to wygląda.
Wie pani co, dowiedzieliśmy się, że tak naprawdę na tym terenie jest trzech właścicieli. Generalna Dyrekcja, Urząd Miasta i, chociaż nie, Spółdzielnia Mieszkaniowa wykosiła swój teren. Zgłaszaliśmy to, no skoro w dalszym ciągu jest wysoka trawa, to przyjdzie nam to kolejny raz zgłosić. Przy czym pytanie, w czym ta wysoka trawa na tej skarpie pani przeszkadza?
Przeszkadza, po prostu przeszkadza, bo jest brzydko, ohydnie wygląda, tam są zające, tam się mnożą zające, zające uciekają na drogę, samochody ich zabijają. No to jest...
Ale ta droga, z tego co wiem, teraz nie jest tak mocno używana.
No oczywiście, że nie jest. Wiem, że nie jest. Tak, tak, ja wiem, że nie jest, bo tam się rondo robi, tak.
Mhm, mhm.
Ale ktoś zawsze była koszona, tylko w tym roku jest nieskoszona, przez inne lata zawsze było to skoszone. I ktoś to jednak kosił. No mógłby to ktoś skosić, bo to ohydnie wygląda, robale i tak dalej.
Mhm. Ale...
Ohydnie, to tak wizerunek ulicy naprawdę psuje.
Mhm, dobrze, dobrze.
Bardzo proszę zająć się tym, niech to ktoś w końcu skosi.
Powtórzymy w takim razie pani apel, powtórzymy raz jeszcze.
Bardzo proszę, bardzo
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
proszę. Dziękuję.
Dziękujemy, pozdrawiamy i miłego dnia przy okazji życzymy. No i czekamy na kolejne.
I skoszenia trawy życzymy też.
Tak, i czekamy na kolejne telefony.
Gdyby ktoś jeszcze miał.
7-2. Chciałem przypomnieć numer, ale myślę, że jest tak prosty i łatwy do zapamiętania, a co niektórzy myślę, że i w swoich telefonach mają zapisane 726 114 114.
No właśnie, przypomnij, przypomnij. Tak.
W temacie dla reportera mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry panu. Ja mam taką prośbę. Ulica, tutaj od policji jak się idzie i tam jest, jest przejście dla pieszych tutaj od szpitala i tam dalej. I to...
Obrońców pokoju.
Proszę?
Obrońców pokoju, tak?
Tak, obrońców pokoju i tutaj jak się do szpitala skręca.
Kościuszki.
No i chciałem przejść na drugą stronę.
Mhm.
Dostałem zielone światło, dochodzę do połowy, a już mam wtedy czerwone. To ja przecież nie jestem biegaczem, żebym biegał.
Mhm.
Bardzo bym prosił, żeby to zobaczyć, jak to po prostu wygląda.
Mhm. Czyli mówi pan od strony, jakby pan szedł od strony komendy w stronę szpitala, tak?
Przykładowo od szpitala chciałbym przejść na drugą stronę, tak? Tutaj po lewej stronie, tak? I do przystanku autobusowego.
Mhm. Dobrze, dobrze.
Zbyt krótkie zielone, tak? Dobrze.
Za krótkie zielone.
Czyli to jest...
Ja mam jeszcze jedną prośbę.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Ulica Keplera, to znaczy tutaj Andromedy i wchodzę i jest numer 68 Wieżowiec.
Tak.
I tam stoi znak, żeby nie parkować samochodów.
Tak. Mhm.
A codziennie tam stoją samochody, nie wiem dlaczego. A tym bardziej, że w tej chwili jakoś sobie tam stoją samochody te większe, takie dostawcze.
Mhm. Dobrze.
No przecież to przykładowo jest 2 metry, taki dostawczak ma wtedy 1,5 metra, my mamy tylko pół metra. No przecież to jest chodnik, nie jezdnia, tylko chodnik.
Czyli...
I to jest już od dawna taki, to prawie tak mówię, sobota, niedziela to już jest źle, bo sobie tam stawiają a w tygodniu to samo, no nie wiem dlaczego. Czasami widzę, że policja przejeżdża, bo kiedyś tam widziałem, że komuś tam dali jakieś tam upomnienie, że tak, żeby tam nie parkował, no ale można było spróbować jeszcze za jakiś czas, gdy tam razu już będzie, żeby się zatrzymał.
Mhm.
Ja nie mówię, żeby mandaty dawać, ale niech karteczkę dadzą z policji, że proszę tutaj nie parkować.
Dobrze, czyli mamy ulica Keplera w Andromedy wjazd.
Andromedy 6-8, tak?
Tak.
Tutaj na tej wysokości.
6, 8, tak, to akurat mówię, tam jest zakaz postoju dla samochodów.
Mhm. Dobra, dobra, zobaczymy, podjedziemy.
Dziękuję, do widzenia.
Do usłyszenia, dziękujemy.
Dzięki, pozdrawiamy i czekamy na kolejny telefon. 726 114 114, 25 minut po godzinie 9, jeszcze przez najbliższe 5 minut dzwonicie, a jeśli ktoś dziś nie zdąży, ma środę, ma piątek, od 9:15 do 9:30.
My będziemy czekać na was, drodzy słuchacze, na was i na wasze telefony, bo to jest taka okazja, kiedy na żywo możecie z nami porozmawiać i właśnie będzie kolejny słuchacz, który z nami będzie rozmawiał. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy. Halo?
Ktoś ewidentnie jest w
Słyszy?
Głuchy telefon dzisiaj chyba.
samochodzie.
Tak. Coś słaby zasięg. Czy się słyszymy? Halo.
Halo.
No słuchamy, słuchamy.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Na początku chciałem życzyć miłego dnia wszystkim pracującym w radio.
Bardzo dziękujemy.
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 Dla pana również te życzenia.
Ja tylko dzwonię w zasadzie taką prośbą, ale nie do Państwa, naprawdę tylko do ludzi, którzy zgłaszają jakiekolwiek problemy. Ja powiem tak żartobliwie na początek tygodnia do tych, którzy szukają dziury w całym. Najważniejszą sprawą, którą powinniśmy się zająć, to sobą, to co mamy w głowie, bo dzwoniąc o takie pierdoły do radio, to naprawdę śmiać mi się chce każdego dnia. Są naprawdę gorsze i trudniejsze sprawy, a Państwu zawracają głowę. Co złego to nie ja. Myślę, że są ważniejsze sprawy od ważniejszych. Wszystkiego dobrego życzę, zdrowia.
Pozdrawiamy pana serdecznie.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy bardzo gorąco.
Bardzo się cieszę, że udało się ten telefon zrealizować, że się nie udało, że udało się to połączenie, bo zaczęło się nie...
Tak. Przypomina mi się taki cytat z kabaretu Głos rozsądku.
Otwieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Halo, słyszymy się?
Zaczyna się podobnie.
Halo.
Halo, czy ktoś tam jest po drugiej stronie?
Chyba ktoś z auta chyba dzwoni i słaby jest zasięg. Czy się słyszymy? O, coś jest, jakaś próba. Halo?
Halo, halo, halo.
O, teraz się słyszymy.
No, ja mam taką prośbę,
Jakby pan ściszył tylko radyjko.
że proszę pana, ślimakiem na ulicy Grodzkiej jeżdżą rowerzyści, a znaki są ustawione, widoczne pół kilometra nawet.
Ulicą Grodzką?
No, także, że jest takie zagrożenie tam tworzą, no.
Ale tam jest chyba droga rowerowa wyznaczona.
Ja tam często muzykuję, znaczy się w piątki, to nawet przed instrumentami takie wiraże robią, że nie wiem, no.
Ale z tego co wiem, to tam jest droga rowerowa. Ale tam jest droga rowerowa, proszę pana.
Rowerowe i tam policji nie widać, żeby ktoś tam.
Mhm. No właśnie, policji na Starym Mieście to niestety nie widać, jak widać po osobach parkujących, chociażby na Starym Mieście, chociażby na ulicy Grodzkiej, gdzie parkować nie wolno, a notorycznie parkują. Jest tyle miejsc na ulicy, na Starym Mieście, gdzie parkują auta, parkować nie powinny, że właśnie gdzie jest policja? To jest dobre pytanie, co pan <laughs> zadał w tym momencie. Ja chciałem tylko jeszcze sprostować rzecz. Ulica Grodzka, z tego co wiem, środek ulicy Grodzkiej jest dla rowerzystów.
Tylko nie wiem, co oznaczało w tym ten ślimak.
No właśnie też nie wiem, że wolno jadą może, albo że...
Ślimak mnie też zaintrygował. Ale wiraże to ślimaki chyba nie robią.
No właśnie, ale wiraży nie ma na Grodzkiej. Wiesz, to mnie zastanawia też, no. No tak dziwnie jakoś się ten telefon ułożył i nie wiem, może... No ale to co zrobimy? No, mam nadzieję, że za chwilę będzie jeszcze jeden telefon, bo 2 minuty nam zostały. Ale co nie zmienia faktu, musisz, Leszku, przyznać, Kasiu też, że Stare Miasto autami stoi.
Ale telefon dzwoni.
Oj tak, stoi, stoi. Chyba jeszcze telefon mamy kolejny.
Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Proszę pana, ja tak mówię, bo zadzwoniłem się do radia.
Tak, słuchamy.
Tak, słuchamy.
Dobra, jest taka sytuacja, że jestem osobą, która ma chore serce, zresztą nie jeden, i sprawa dotyczy świateł. Też w Lubinie koło Tesco, na tej szerokiej drodze obwodnicy są światła i zielone światło jest za krótkie i te drugie, jak się skręca pod kładkę, też jest za krótkie. I niektóre osoby idą zbyt wolno, żeby przejść przez całe światło. Czy można coś z tym zrobić?
Czyli za krótkie zielone?
Tak, jest za krótkie światło, a to jest droga koło Tesco.
Ale pan mówi, że dla aut jest za krótkie?
Nie, dla pieszych.
Tak, tam koło Tesco jest światło dla krótkie, jeżeli chodzi o pieszych.
A, o pieszych, dobra, dobra.
Piesi, piesi.
Tak, tak, chodzi o pieszych.
Okej, dobra.
To światło jest za krótkie i dużo osób nie przejdzie zbyt szybko i nawet wózkowcy, bo też jeździłem ze sobą na wózku i no nie idzie szybko przejść.
Mhm.
To jest 10 sekund niecałe, żeby to przejść.
Okej.
Prosiłbym o taką interwencję. To chodzi o Lublin.
Tak. Lubin w okolicach Tesco, tak?
Tak jest. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy bardzo.
Dobrze, bardzo dziękujemy i pozdrawiamy.
Kolejny telefon zanotowany.
Pozdrawiamy przy okazji cały Lubin, a na naszym zegarku właśnie teraz 9:30 się pojawiła.
No, wypada zakończyć dzisiejszą audycję i zaprosić na środę na 9:15.
Tak jest. To zapraszamy.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.